Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym projekcie Zagrajmy w. Będzie to let's play z gry Gothic 2 Noc Kruka. Jest to integralny dodatek do gry Gothic 2, utrudniający po prostu rozgrywkę. Filmików będę po prostu przewijał, bo nie wiadomo, czy Windows 7 nagra. No to zaczynajmy.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki.
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek. Najważniejszą z nich jest fakt, że pokonałeś śniącego. Gdybyś nie był ulubieńcem bogów, już dawno byś nie żył.
Załóżmy, że masz rację i rzeczywiście pisane mi jest posiadanie oka Innosa. Jak mam o tym przekonać paladynów?
Oko Innosa samo wybiera swojego posiadacza. Jeśli uda ci się je zdobyć i założyć, paladyni będą musieli uznać prawdziwość twoich słów.
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Miasto jest duże, z pewnością je zauważysz. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami, a ty nie jesteś tak silny jak kiedyś.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży. Rozejrzyj się tu trochę. Cokolwiek uznasz za przydatne, należy do ciebie.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
Dobra, zaczynajmy. Najpierw przeczytajmy książkę, żeby dostać trochę punktu doświadczenia. Tutaj kto chce, niech czyta, to stopuję sobie spacją. Dobra, i tutaj leży stara kamienna tabliczka. Ona nam się później przydadzą, ale nie będę spoilerował. Zagadam z Xardasem.
Hej, ty! Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej znaczenie jest znacznie mniejsze. Nie udało mi się do końca rozszyfrować wyrytych na niej znaków, ale wydają się one przekazywać historię prastarej kultury. Weź ją, jeśli chcesz. Do niczego mi się nie przyda.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Mówiłem ci już. Niedaleko miasta Khorinis. Odbudowałem tutaj moją wieżę.
Przecież nie minął miesiąc, odkąd widzieliśmy się w Górniczej Dolinie.
Słudzy, których wezwałem do budowy mojej wieży, uwinęli się bardzo sprawnie.
Trudno zaprzeczyć. Gdzie mogę znaleźć lepsze wyposażenie?
Jeśli chcesz kupić broń i pancerz, musisz pewnie udać się do Khorinis. Ale w dolinie znajdziesz lecznicze zioła, które przywrócą ci siły utracone w walce. Wybierz się też nad jezioro, tuż przed moją wieżą. Znajdziesz tam ukryte przejście do doliny.